Nigdzie. Czwartek. Pokazuje nam minus 3 stopnie. O, woda zamarzła. O Jezus. Trzeba zaraz uruchomić nagrzewnicę. Wszystkie szyby mamy pozamarzane. Zimno jak cholera. Wczoraj nam się śpieszyło trochę. Kurna. Te elektryki tak rozpierdzieliły tą cegłę, że nawet nie wiem, czy dobrze udało się nam ustawić to gniazdko całe. Kurna, gdzie jest ta poziomica? O, tu jest. A jak nie, to będziemy znowu kuć. Tu. No jest wokół. Dobrze jest. Tu nam nie wystaje. Dzisiaj będziemy planować, znaczy planujemy, na 100% zrobimy szpryc. Nie ma innej możliwości. Dobra, tu jest ok. Ale nie będziemy robić go w całym domu, bo mamy ogólnie papę i musimy na bieżąco sprzątać, a będziemy chcieli sobie zrobić dwa pokoje na gotowo, żeby można było poprzynosić sobie te graty, bo te mamy trochę rozpiździaju. Dobra. Kotłownię mamy już całą oklejoną. O, nie widać. Tutaj mamy ten gniazdka już poprzyklejane na gipsa. Łazienka też oklejona. Puszki będą zdjęte, bo one będą montowane po płytkach. Tutaj też musimy jeszcze gips włożyć. Sami je ustawiamy. Ale już od przyszłego roku rola elektryków. Jak widać, w oknach mamy ciepły montaż.
Fajnie wszystko obrobione, nie musimy ten wyrywać, wycinać pianki. To już tutaj akurat inwestor te wszystkie łatki poprzyklejał na mocowanie. Tu też mamy zrobione. Tak to w tym pokoju zostaną nam do ustawienia tu dwie, no tu dwie i tu jedna puszka potrójna. Tu też już sobie ustawiłem pod narożniki. O kurwa mać, wyrwałem, ale najebałem. Kurna, jednak za mocno szarpnąłem. Dobra. Tu też wszystko pasuje. Dobra, idziemy zobaczyć, jaką temperaturę pokazuje nagrzewnica. Ile? 2 stopnie? Dobra, włączaj. Więcej tak nie będzie. Ja pierdolę, zimno. O. Tutaj może wrzucimy trochę gipsu. Teraz tylko posprzątać. I mamy jeszcze jedno pomieszczonko do otynkowania. I będziemy musieli najpierw przygotować sobie tam narożniki. Taki mały budynek ze 40 metrów, może niecałe. Na taki salon trochę przymała jest ta nagrzewnica, ale tam powiedzmy do tych 14-15 stopni to w ciągu 30 minut daje radę. Po 30 minutach na powierzchni jakiejś 28 i nie wiem, 15, czyli 42 metrów udało nam się uzyskać temperaturę 10 stopni, tak? Więc to już jest wystarczająca temperatura do takiej normalnej pracy.
Teraz muszę się wziąć za ustawienie tutaj narożnika i tej beleczki. Muszę zrobić belkę tego samego wymiaru, tak, żeby nie było dużej różnicy. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie.